Dziś powiemy o takim mało znanym zjawisku z czasów Kościoła wczesnośredniowiecznego, mało znanym, ale bardzo znaczącym, bez którego trudno sobie naprawdę wyobrazić chrześcijańską Europę pierwszego tysiąclecia. Natomiast już na problem napotykamy z samą nazwą Iroszkoci, bo tak zatytułowałem ten odcinek Iroszkoci Alternatywne Chrześcijaństwo, dlatego że określenie Iroszkoci, chociaż obecne szeroko w literaturze historycznej, nie było przez nich używane. Znaczy Iroszkoci nie nazywali siebie w ten sposób. To jest nazwa sztuczna, dlatego że Irlandię nazywano we wczesnym średniowieczu aż do XII wieku po łacinie Scotia, a jej mieszkańców nazywano Scotti. Z kolei Szkocję nazywano Kaledonią albo Albanią. Dziwne, prawda? Zamieszkiwali Szkocję Piktowie, wcale nie Szkoci. Jako że z kolei Celtowie z Irlandii przemieszczali się do Szkocji, z czasem właśnie Szkocję zaczęto nazywać Scotia Major, znaczy Irlandię zaczęto nazywać Scotia Major, a Szkocję zaczęto nazywać Scotia Minor. Więc Szkocja większa i Szkocja mniejsza. Więc Irlandia była Szkocją większą, a Szkocja była mniejszą. Z czasem utrwaliły się dzisiejsze nazwy. Irlandia od łacińskiego określenia Hibernia, iryjskie określenie ich własne to jest Eriu. I z tego pomieszania wzięło się właśnie to określenie Iroszkoci, takie, które łączy w sobie te dwa wątki. Właśnie tym mianem Iroszkotów nazywano ówczesnych celtyckich Irlandczyków. Przy okazji jest ciekawa rzecz, że Irlandia, wyspa Irlandia była jedynym krajem w tej części Europy, którego Rzymianie nie podbili. Mieli taki zamiar, ale jakoś nigdy się za to nie zabrali. Natomiast Wielką Brytanię, wyspę Wielka Brytania Rzymianie podbili dosyć wcześnie. Chrześcijaństwo zaczęło się tam rozwijać już na przełomie II i III wieku. I stąd trafiło chrześcijaństwo do Irlandii. Stało się to za sprawą dwóch możliwości. Z Wielkiej Brytanii, z wyspy Wielka Brytania, ale w bardzo bardziej zorganizowany sposób ze sprawą Patryka i Palladiusza z drugiej strony, choć rola tego drugiego jest niejasna. Dla niektórych Patryk to Patryk i Palladiusz to jest jedna osoba. Więc sam Patryk, który jest uznawany za apostoła Irlandii, za patrona Irlandii. Patryk przybył tam w roku 431, podobnie jak Palladiusz, stąd wydaje się, że to może być jedna osoba o dwóch imionach. Patryk, kiedy miał 16 lat, został uprowadzony do Irlandii podczas łupieszczej wyprawy tych Iroszkotów właśnie. Po 6 latach udało mu się uciec z niewoli, wrócił do rodziców.
Ale wtedy miał taką wizję, która skłoniła go do powrotu do Irlandii. Jego rodzice byli chrześcijanami, dziadek był diakonem i miał taką wizję, która skłoniła go, żeby do tej Irlandii wrócić w roli misjonarza. I ta misja, którą Patryk prowadził przez 30 lat, przyniosła sukces. Irlandia stała się krajem chrześcijańskim. Niesamowite, że za sprawą jednego człowieka, który przez 30 lat wiernie pracował nad tym, Irlandia stała się chrześcijańskim krajem. Jako że to była wyspa, gdzie nie było miast. Tamta kultura rzymska nie dotarła, kultura urbanizacji, to w związku z tym powstawały liczne klasztory, które stanowiły taki ekwiwalent miast. I w VI wieku dokonała się tak zwana rewolucja monastyczna, niektórzy tak to określają. Inaczej niż w reszcie chrześcijańskiej Europy opat każdego klasztoru przejął jurysdykcję nad najbliższym rejonem swojego terenu. I to właśnie przy tych klasztorach byli też biskupi do spełnienia funkcji czysto sakralnych, na przykład konsekracji nowych duchownych, więc istniał ten system jakby takiej dwuwładzy trochę. Biskup i opat równolegle funkcjonowali, ale to opat pełnił rolę jakby tego zwierzchnika zarządcy terytorialnego. Były też inne wyróżniki kościoła iroszkockiego. Dzisiaj byśmy powiedzieli, to dosyć dziwaczne, bo to jest na przykład kształt tonsury duchownej i sposób określania daty Wielkanocy, ale no każda epoka ma swoje dziwactwa. W kwestii pierwszej, czyli tej tonsury, istniały trzy tradycje. To taka ciekawostka, więc zobaczmy. Tradycja wschodnia, czyli ta tonsura, tak zwana tonsura świętego Pawła, czyli głowa całkowicie wygolona. Była tradycja zachodnia, czyli tonsura świętego Piotra, wygolony czubek głowy. I wreszcie tonsura irlandzka, tonsura świętego Jana, wygolony przód i długi tył. Czyli jakby sam przód jest wygolony, a z tyłu mamy długie włosy. To trochę przypomina fryzurę popularną w latach 90. na czeskiego hokeistę, tak to określano. Druga różnica z tym święceniem Wielkanocy wynikała z odrębności kalendarza iroszkockiego. Musimy pamiętać, że to nie jest tak jak dzisiaj, że mamy jeden kalendarz dla wszystkich i Iroszkoci mieli swój odrębny kalendarz. W związku z tym Rzymianie mogli obchodzić Wielkanoc na przykład w roku 631 24 marca, a Iroszkoci w tym samym roku mogli ją obchodzić 21 kwietnia. Dokładnie w te dni wypadała Wielkanoc według tych dwóch rachub. Na przykład w Northumbrii, w północnej Anglii, król obchodził Wielkanoc według tradycji iroszkockiej, a jego żona według tradycji rzymskiej, żeby było jeszcze dziwniej. Więc takie rzeczy w tamtych czasach nikogo nie zaskakiwały.
To są takie rzeczy na zasadzie ciekawostki. Natomiast ważniejsze były te kwestie, które cechowały Kościół iroszkocki i należał do nich bardzo silny zapał ewangeliczny. Oprócz tego bliskość wobec ludu, czyli brak barier między duchowieństwem a ludem, skromność, prostota duchowieństwa. Na przykład źle było widziane, kiedy duchowny, nawet opat czy biskup jechał konno, no bo nie powinien się wynosić ponad zwykłych wiernych, którzy chodzili pieszo. Uznawano to za pewien przejaw dumy. Opat i podlegli mu zakonnicy powinni zadowalać się życiem na minimalnym poziomie, żyć jak najzdrowiej, Ewangelię głosić chodząc pieszo, tak jak apostołowie. Tak uważano. Zwracano uwagę na miłość bliźniego, na dobre uczynki, na dawanie jałmużny, zwłaszcza pokutę i posty. To był taki pewien wyróżnik wśród Iroszkotów. I tutaj te posiłki rzeczywiście były bardzo ubogie. To jeden posiłek dziennie, wegański posiłek, do tego, ale bez żadnej ideologii, po prostu chodziło właśnie o prostotę, skromność. Do tego dochodziły 3 40-dniowe posty w ciągu roku, które oni mieli, ci mnisi iroszkoccy mieli odbywać, czyli posty zimą, wiosną i latem. Do tego duże znaczenie wśród Iroszkotów miała pokuta prywatna, którą określają tak zwane penitencjały, czyli księgi pokutne. To też taki wynalazek Iroszkotów. To jest taki rodzaj katalogów przewin i przypisanych im kar z dodatkowymi tak zwanymi tabelami równoważnymi. To już jest rzeczywiście pewien taki bardzo, bardzo, bardzo charakterystyczny wyróżnik. Chodziło o to, te tabele równoważności polegały na tym, że można było zamienić sobie lżejszą, można było zamienić lżejszą karę w dłuższym czasie na cięższą karę, ale o krótszym terminie obowiązywania. Czyli, tu cytuję z takiej księgi, jeśli ktoś zgrzeszy obelżywymi słowami i natychmiast wyrazi skruchę, uczyni przedłużony post. Jeśli ktoś wszczyna kłótnię z duchownym i sługą Boga, będzie pościć przez tydzień o chlebie i wodzie. Jeśli klerk, czyli duchowny, dopuścił się kradzieży raz czy drugi, porywając owce, świnie lub inne zwierzę, będzie pościł przez rok o chlebie i wodzie i zwróci czterokrotną wartość ukradzionej rzeczy. Jeśli zakonnica dała życie dziecku i jej grzech znany jest wszystkim, będzie pościć o chlebie i wodzie przez 6 lat. To są takie konkretne określenia za konkretny grzech, konkretna, konkretna pokuta. Zresztą to jest bardzo ciekawa lektura swoją drogą, bo czytamy tam na przykład, że 7 dni pokuty przyznaje się za wymiotowanie pijanemu. 100 kijów za fałszywe świadectwo w dobrej wierze i 700 kijów plus 150 psalmów do odmówienia. To już za takie no, świadome kłamstwo. Bardzo szczegółowo określano kary, na przykład ziewanie podczas mszy albo fałszowanie podczas śpiewu mnichów. To groziło za to kilka kijów albo ścisły post przez określony czas. Do tego inne przewinienia, na przykład leżenie na pokrzywach albo noc w grobowcu z nieboszczykiem. Więc naprawdę to pokazuje na bardzo specyficzne podejście do wielu kwestii, jakie ich charakteryzowało. I to właśnie zastępowanie kar długotrwałych karami krótszymi, ale bardziej dotkliwymi tutaj właśnie się pojawi. I mamy tu przykład. Rok pokuty można zastąpić 3 dniami odosobnienia w grobowcu świętego. No jak ktoś sobie życzy, proszę bardzo. Ci, którzy nie wytrzymują długotrwałego postu, mogą go zastąpić 50 psalmami odmawianymi na klęczkach i 70 psalmami bez klękania. Bardzo ciekawa pobożność. Kapłan, który przystąpiłby do odprawiania mszy z nieobciętymi paznokciami, albo diakon, który przystąpiłby do ołtarza nieogolony, mieli otrzymać po 6 uderzeń. No to już były konkretne, konkretne rzeczy. I tutaj to, co się powtarza w tych pokutach, to właśnie ciągle powtarzają się te ciosy, uderzenia, bicze i oczywiście posty. Więc to charakteryzowało tę duchowość Iroszkotów. Ale oczywiście nie na tym polega ich znaczenie dla średniowiecznej Europy, bo drugą z unikalnych praktyk Iroszkotów było tak zwane dobrowolne wygnanie, tak zwane peregrinari pro Christi albo pro amore Dei, czyli takie pielgrzymowanie polegające na porzucaniu ojczyzny i rodaków, odejście, żeby żyć w nieznanym, zawsze bardziej lub mniej wrogim środowisku, żeby głosić Ewangelię. To temu miało służyć. I na czym to polega? Bo żebyśmy dobrze to zrozumieli, dla ówczesnych irlandzkich Celtów człowiek, który opuszczał własny kraj, opuszczał swoich bliskich, był kimś godnym pogardy, był włóczęgą. I to pokazuje, że ci właśnie mnisi, którzy dla głoszenia Ewangelii wybierali się w podróże misyjne, odrzucając swoich rodaków, chcąc służyć Chrystusowi, przedkładając to nad rodzinę, nad obyczaj, narażając się na niezrozumienie i odrzucenie ziomków, to nabiera właśnie tego dodatkowego znaczenia w tej ich kulturze. I teraz te klasztory iroszkockie od VI wieku stały się ośrodkami ewangelizacji nie tylko Irlandii, ale też poza jej granicami.
I tutaj właśnie zwrócono się do Piktów, czyli tych przodków dzisiejszych Szkotów. Piktowie żyli na północ od wału Hadriana, takiej fortyfikacji, którą Rzymianie zbudowali na północy tych terenów, które opanowali, już tych Piktów nie byli w stanie podbić. Piktowie byli wrogo nastawieni do rzymskiej Brytanii, w której chrześcijaństwo zaistniało już w III wieku i wrogo nastawieni do chrześcijaństwa przy okazji. Dlatego niechętnie przyjęli misję brytyjskiego biskupa Niniana około 400 roku. To nie przyniosło wielkich efektów. Dopiero nawróceni zostali przez mnichów z Irlandii. I tutaj przybył jeden z tych mnichów, opat Kolumba, zwany Starszym, żyjący w VI wieku. Celtyckie imię brzmiało Columcille, co oznaczało gołąbek kościoła, takie bardzo pieszczotliwe określenie. On się stał apostołem Szkocji, przybył tam z 12 mnichami według iroszkockiego zwyczaju, bo tak zawsze to właśnie miało wyglądać, że ten przywódca wyprawy misyjnej podróżuje z 12 towarzyszami, tak jak Jezus z 12 apostołami. I na terenie księstwa Dalriada w Kaledonii, na terenie Szkocji, otrzymał od władcy Konda wyspę Iona, na której założył klasztorny ośrodek misji kaledońskiej, czy tej misji prowadzonej wśród Piktów. I następnie ta Iona stała się centrum całego życia kościelnego w Szkocji. Natomiast Brytania ze swoim dawnym chrześcijaństwem rzymskim jeszcze, kilkoma starymi biskupstwami, od 457 roku wracała do pogaństwa, a działo się tak na skutek licznych najazdów germańskich plemion Anglów, Jutów i Sasów. I tutaj chrześcijanie uciekający przed germańskimi najeźdźcami, pogańskimi najeźdźcami, chronili się w górzystej Walii i Kornwalii i tam odcięci od kościoła powszechnego ulegli takiej partykularyzacji. Tam ten kościół jakby stał się taki zamknięty, zachowując pewną swoją odrębność. Dlatego Anglia podbita przez Anglosasów wymagała powtórnej ewangelizacji. I właśnie z Iony wyruszył mnich Aidan, który w 655 roku założył klasztor w Lindisfarne na małej wysepce położonej naprzeciwko królestwa Northumberland, tego królestwa już germańskiego na terenie Anglii. Właśnie Anglia, nazwa pochodzi od Anglów, plemienia germańskiego, które podbiło te tereny. Swoją drogą Anglowie, określenie, to też jest określenie nadane im, bo oni byli długowłosymi blondynami i dla tych mieszkańców wyglądali jak aniołowie, stąd od łacińskiego słowa angelus to słowo Anglowie.
Więc on na prośbę, Aidan na prośbę króla Oswalda, władcy Northumberland, który sam się nawrócił w czasie swojego wygnania do Irlandii, właśnie tam założył ten klasztor w Lindisfarne. I Lindisfarne stało się taką drugim centrum misyjnym po Ionie, taką drugą świętą wyspą, skąd Ewangelia szerzyła się wśród germańskich zdobywców Brytanii. Stamtąd nawróciła się Northumbria za czasów Finana, następca Aidana. Też nawróciła się Mercja i niektóre obszary wschodniej Anglii. Czasem był to po prostu powrót do chrześcijaństwa sprzed germańskiego najazdu, czasem trzeba było to zewangelizować na nowo. Natomiast Irlandczycy przybyli też na kontynent, żeby tam pracować nad dopełnieniem, umocnieniem dzieła ewangelizacji, no bo ta Europa wymagała ewangelizacji, ta Europa nierzymska, albo Europa gdzieś tam z pogranicza, częściowo tylko schrystianizowana. I tutaj ważną rolę odgrywał Kolumban zwany Młodszym, który w 590 roku opuścił swój klasztor w Bangor na terenie Irlandii, żeby udać się do Galii. Tam przybył razem oczywiście z 12 towarzyszami, osiedlił się w Burgundii, założył 3 klasztory obok siebie i Kolumban dzięki takiej swojej niesamowitej osobowości, wzmocniony przez ułożenie specjalnej reguły klasztornej, zakonnej, napisał też dzieło o pokucie, o takiej czysto irlandzkiej twardości, surowości, wywarł ogromny wpływ na mnichów, którzy się wokół niego gromadzili, jak też na miejscową ludność. I Kolumban młodszy, podróżując przez Neustrię, Austrazję, czyli takie tereny dzisiejszej Francji, dotarł nad Mozelę i nad Ren, czyli podróżując na zachód, na wschód raczej, wszędzie po drodze wzniecając taki entuzjazm religijny, czy pociągając nowych chętnych do zakonu, doprowadzając w rezultacie do powstania wielu nowych klasztorów. Natomiast oprócz pobudzenia czy ożywienia wiary chrześcijańskiej, jego celem też było głoszenie Ewangelii poganom, których ciągle było bardzo dużo wśród Germanów, zwłaszcza wśród Alemanów w obecnej Alzacji i Szwajcarii. Stamtąd oni dotarli do Zurychu, do Bregencji, do St. Gallen, właśnie ci Iroszkoci. W końcu Kolumban przekroczył Azję, przekroczył Alpy, przepraszam, przekroczył Alpy, żeby w Apeninach Liguryjskich założyć klasztor w Bobbio, który miał się stać taką twierdzą misji katolickiej wśród ariańskich Longobardów z kolei, bo Longobardowie byli Germanami, którzy przyjęli chrześcijaństwo z rąk Arian. To jest wcześniejszy okres, kiedy chrześcijaństwo toczyło walkę pomiędzy ortodoksyjnym, późniejszym, tą późniejszą, dzisiejszą ortodoksją, późniejszą, wcześniejszą, a właśnie tą ariańską wersją chrześcijaństwa. Więc tutaj ci Iroszkoci dotarli aż do północnej Italii i tam wywarli też wpływ na Tych Germanów tamtejszych na ortodoksyjne chrześcijaństwo. I Kolumban umarł tam w 615 roku. Więc ci Iroszkoci odegrali niesamowitą rolę w tym dziele ewangelizacji Europy, ale też Irlandia stała się takim miejscem, gdzie przez to, że ona oparła się najazdom, no to przetrwało sporo manuskryptów, sporo tych uczonych mogło kontynuować swoją pracę nad tymi dziełami wcześniejszymi i stąd ta nauka z Irlandii mogła też promieniować na resztę Europy. To jest taki dodatkowy wkład Iroszkotów, Irlandczyków w rozwój chrześcijaństwa w Europie. To tyle.